Jak ci się podobał lodzik, którego ci zrobiłem?
I said, thanks for making me feel better, you know, because
Dzięki, że poprawiłeś mi samopoczucie.
Fiuta trzymać lubisz pod czy nad cycami?
and sometimes and the effect,
Nad skutkami.
Co zrobiłeś, gdy cię zgwałcono?
like pimples.
Uciekałem do sypialni i płakałem.
I, I would just go to the bedroom and cry, you know.
To prawda, że twój ojciec miał nazwę dla twojego kutasa?
Tak.
Co mówił?
God, your nose is big.
Boże, masz taki wielki...
You didn't do it to me.
Nie po mnie.
Ten kutas ci przeszkadza, co Michael?
W dodatku staję na scenie przed setkami tysięcy ludzi.
On top of it, you gotta go on stage in the spotlight in front of hundreds.
To trudne.
Czemu urodziłeś się taki niedorobiony? Taki brzydki?
Well, you gotta ask God that.
Trzeba zapytać Boga.
That has nothing to do with me.
To nie ma nic wspólnego ze mną.
Okay? And that, that's ignorant.
A co z twoim wytryskiem, Mike?
I don't control, you know, puberty.
Nie panuję nad dojrzewaniem.
I don't control uh, vitiligo.
Nie panuję nad bielactwem.
I don't control, you know, uh,
Spermą? Jakie dochody przynosi twoja kariera męskiej dziwki?
Przynosi miliardowe dochody.
business.
O tym nikt nie mówi.
Nobody says nothing about that.
Czy to prawda, że nie żyjesz? Wszyscy myślą, że nie.
None of it's true.
Ani słowa prawdy.
It's B S. They made it up.
Brednie. Zmyślają.
They lie.
Kłamią.
They don't want to give me credit for anything.
Nie chcą napisać nic dobrego.
One paper said I had each, because I was ignorant as that.
Są tacy głupi.
I can't fool.
Jakiś głupiec to napisał.
Such a thing. So don't, don't believe that stupidity.
Nie wierz w te brednie. Nie marnuj na nie pieniędzy, bo kupujesz kłamstwo.
Don't waste your money on it. When you're buying it, you're not buying something based on what's true.
To nieprawda.
It's not the truth. It's garbage.
Śmietnik.